Grudzień 2013 roku. Naukowcy sądzą, że właśnie wtedy na gorączkę krwotoczną Ebola zachorowała osoba, która zapoczątkowała obecną epidemię. Do października 2014 zmarło ponad 4000 osób zakażonych wirusem, a choroba rozprzestrzeniła się z Gwinei przez Liberię, Sierra Leone aż po Nigerię. Do dnia dzisiejszego nie został opracowany skuteczny lek, a leczenie z reguły polega tylko na zapewnieniu tzw. opieki podtrzymującej. Odpowiedź społeczności międzynarodowej na wybuch epidemii została skrytykowana jako zbyt wolna i niewystarczająca. Co nie zmienia faktu, że dziwnym sposobem wirus zbiera żniwo prawie tylko i wyłącznie na terenie Afryki, a poza nią tylko 14 osób było leczonych z choroby i wszystkie jak na razie przeżyły. Tych kilkunastu zarażonych, z których żaden nie był czarnoskóry, otrzymało drogie i skuteczne leczenie. Do tego w wielu szpitalach zachodniego świata trwają testy pierwszych szczepionek przeciwko eboli. To spowodowało, że wiele osób z rejonów dotkniętych epidemią zaczęło oskarżać osoby spoza Afryki o umyślne rozprzestrzenianie groźnego wirusa. A nawet pojawiły się głosy, że ebola to broń biologiczna stworzona przez ludzi. Specjalista do spraw zdrowia publicznego dr Leonard Horowitz twierdzi, że wirus Ebola mógł zostać stworzony w jednym z amerykańskich laboratoriów. Prawdopodobnie w Fort Detrick, w którym teraz prowadzony jest amerykański program obrony przed bronią biologiczną. Horowitz argumentuje, że do tej pory wszystkie epidemie eboli dotykały tylko konkretnych rejonów Afryki. A co ważniejsze, sam wirus był nieznany przed 1976. W 2009 dwóch kongijskich nastolatków zmarło zakażonych wirusem przypominającym wściekliznę, ale wykazującym też wiele podobieństw z wirusem Ebola. Louis Farrakhan, lider radykalnej gałęzi narodu islamu, twierdzi, że Ebola została stworzona w Stanach Zjednoczonych właśnie ze wścieklizny, po to, by uderzyć w mniejszości etniczne. Jego zwolennicy twierdzą, że wirus ten jest metodą kontroli populacji w odpowiedzi na pędzący wzrost liczby ludności na świecie, a jego stworzenie zostało umotywowane białym zachodnim rasizmem. Światowa Organizacja Zdrowia twierdzi, że wirus Ebola w sposób naturalny przeniósł się ze zwierząt na ludzi.
Nobody understood Ebola.
This is the biggest crisis to ever hit Africa.
W Afryce rozprzestrzenia się tak szybko z powodu bardzo słabej służby zdrowia oraz niewystarczającej ochrony przed zarażeniem samych lekarzy i pielęgniarek. Do tego z powodu złych praktyk pogrzebowych rodzina i przyjaciele często mają styczność z zainfekowanym ciałem zmarłego przez długie tygodnie po jego śmierci. Teraz, gdy pierwsze przypadki choroby zaczęły pojawiać się w Europie oraz Stanach Zjednoczonych, wszystkie państwa Zachodu powinny zadbać o powstrzymanie dalszego rozprzestrzeniania się wirusa. Choć stojące na wysokim poziomie systemy opieki zdrowotnej powinny powstrzymać wybuch epidemii w krajach rozwiniętych, to jednak mogą one po prostu nie dać rady przy dużym napływie zarażonych. W Polsce na przyjęcie chorych na ebolę jest przygotowane tylko kilkanaście placówek.
Far too many people have died already, and some will die tomorrow. And we need to do everything we can to stop that from happening as fast as we can.
Pierwsze szczepionki na tego groźnego wirusa są już testowane na ludziach, ale czy okażą się skuteczne, na to będzie trzeba jeszcze poczekać. Czyli jeszcze raz, oficjalnie ebola nie została stworzona przez człowieka.
A co ty myślisz na temat eboli? Napisz w komentarzu i nie zapomnij subskrybować po więcej topowych teorii spiskowych. Do zobaczenia wkrótce.